Nagrywaj. Ja nic nie nagrywam.
Ale mi zasłania.
Pamiątka.
Ja.
A jeszcze raz tyle.
Miałem tego trzymać, nie? Nikt nie mówił, że... Nikt nie mówił, że zasłaniaj to tak.
Spodnie podciągam. Po co?
I co? I były te dziewczyny u ciebie w domu? Powiedziały, że cała dziecko swoim.
Nie no.
Ej, powiedziałam.
Kameruję. No, no.
Ona mówiła.
I, i co to zagra taka?
Miałam tylko trzymać. Stój tak.
Na frepepe.
Zaraz, zaraz, co to jest?
Telefon!
Ej, <laughs> super glue. I muszę sobie kiedyś oko.
Stój tak, stój tak cały czas.
Co? Ale co? Filmik na YouTubie oglądałaś, tak?
No. Dobra, dobra. Ja mogę z boku.
Matejko tego nie przebije. Ej, możesz startować do konkursu, możesz... A ja tego nie chcę, to nie moje.
Jo. Wiesz, bo się trzęsiesz. Nie, czemu do góry nogami?
Nie, on się trzęsie!
Czemu do góry nogami?
Klaudia, jemu jest gorąco!
No bo wtedy go nie widać.
Czemu do góry nogami? No, do cholery!
Weź teraz mi w tej bluzie zimno jest.
<laughs>